Cześć, a przed nami zadanie rozwiąż nierówność. Witam w, na kanale Akademia Umiejętności Prawie Wszelakich, ewentualnie niech będzie Matematyka i nie tylko. Tych kanałów jest więcej, cechą ich wszystkich jest i nie tylko. Jakkolwiek tym razem matematyka. Zadanie jest w ogóle z podręcznika do matematyki. To jest podręcznik dla szkoły średniej, klasa druga, zakres podstawowy i rozszerzony, wydawnictwo Nowa Era. A jeden z pierwszych rozdziałów, właśnie ten, który najprawdopodobniej przerabiany jest może przez Ciebie, Twoich rówieśników, kolegów, koleżanki w szkole. Dotyczy on czegoś kwadratowego, równań nierówności, tutaj w szczególności nierówności. Rozwiążemy sobie jakiś przykład tutaj z zadania czwartego. Wszystkich nie będziemy robić, zrobimy jeden. Weźmiemy sobie może przykład D. Jakby skorzystam z tablicy, tak jak widać, Microsoft, Microsoft Whiteboard. Wolałbym Jamboarda. Jamboard jeszcze jest, być może kojarzysz, znasz z czasów, kiedy była nauka zdalna, narzędziem Google. Niestety Jamboard jest jakby dostępny tylko do końca września. Ja już w tym momencie szukam jakichś innych narzędzi. Jeśli w ogóle masz a, pomysł jakiś na jakieś inne narzędzie niż Jamboard Google, a narzędzie tak proste i tak intuicyjne w obsłudze jak Jamboard Google, to napisz w komentarzu, chętnie skorzystam. A, dobrze, spróbujmy pójść już tutaj do zadania. Szukam tutaj jakby narzędzia, które byłoby białe, białym długopisem czy czymś w tym rodzaju. Nie widzę. No, wybiorę jakiś inny kolor. Dobrze, nie wiem czemu nie widzę. Ok, ten kolor myślę, że też będzie ok. Myślę, że podpunkt D będzie ok. A przepiszmy jedna trzecia x plus jedna trzecia, to jest wszystko w nawiasie. Poza nawiasem jest do kwadratu, to ma być większe od dwóch trzecich x minus osiem trzecich. A co to jest? Krótko mówiąc, nierówność. Mamy znak większości, nierówność kwadratowa. Jak rozwiązujemy nierówność kwadratową? Poprzez wykres funkcji kwadratowej. Czyli na pewno dążylibyśmy do wykresu funkcji kwadratowej. Wykres funkcji kwadratowej. Wykres funkcji kwadratowej. I najzwyczajniej z tego wykresu, to będzie taki uproszczony wykres, odczytamy sobie zbiór rozwiązań tej nierówności kwadratowej. Mhm, ok. No i teraz jak sobie poradzimy z rozwiązaniem? Myślę, że najpierw po lewej stronie tutaj o, sobie podniesiemy do kwadratu. O, no nie nagrałem jeszcze jakiegoś osobnego filmiku na temat wzorów skróconego mnożenia. Tutaj widać po prawej stronie o, taki wzór o, będzie przydatny.
Czyli tutaj mamy nic innego, tylko kwadrat sumy, tak? Może sobie z prawej tutaj strony przypomnijmy ten wzór, kwadrat sumy. Mianowicie otwórz nawias, w nawiasie a plus b, poza nawiasem do kwadratu to się równa a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. No, żeby mieć swobodę w stosowaniu takich wzorów, no to jest kwestia jakby osobnego poćwiczenia, jakkolwiek to jest kwadrat sumy. A mm, możesz napisać w komentarzu, czy potrzebujesz dodatkowego filmiku na temat tego wzoru. Kwadrat sumy, chętnie go nagram. A dobrze, no to, no to podnieśmy do kwadratu. No, naszym a jest tutaj jedna trzecia x, a jedna trzecia x do kwadratu to jest jedna trzecia do kwadratu, czyli jedna dziewiąta. X do kwadratu, czyli x kwadrat. Plus dwa a b, czyli będzie dwa razy jedna trzecia razy jedna trzecia, jedna trzecia razy jedna trzecia to jest jedna dziewiąta, dwa razy jedna dziewiąta to będzie dwie dziewiąte, czyli będzie dwie dziewiąte razy a, czyli e, e, w znaczeniu tam jeszcze jest razy x, czyli będzie dwie dziewiąte x, dwa razy jedna trzecia x razy jedna trzecia to będzie dwie dziewiąte x. Oczywiście możesz mnie tutaj kontrolować, czy błędów żadnych nie popełniam. Ja swoją drogą też powinienem był to robić, mam nadzieję, że żaden mi się nie wkradnie. No i mamy jeszcze jedną trzecią do kwadratu, czyli b kwadrat to jest jedna dziewiąta. No i prawą, lewą stronę mamy zrobioną, przechodzimy sobie na prawą, znak nierówności przepisujemy. Tutaj bez zmian dwie trzecie x minus osiem trzecich, tutaj są wyrazy niepodobne, więc nic się nie zredukuje. Co bym chętnie zrobił? Pozbył się ułamków. Myślę, że ty również. No i jak to możemy zrobić? O, myślę, że najzwyczajniej pomnożymy sobie. A mamy, widzimy dwa mianowniki, po lewej dziewiątkę, po prawej trójkę. Oczywiście jak będziemy mnożyć stronami, to chcę zrobić, to będziemy mnożyć równocześnie i lewą, i prawą przez to samo. A przez co zrobię? Przez dziewiątkę. Dlaczego dziewiątkę? No bo to jest wspólna wielokrotność taka najmniejsza dziewiątki i trójki. No to przemnóżmy. jedna dziewiąta x kwadrat razy dziewięć to jest najzwyczajniej x kwadrat. dwie dziewiąte x razy dziewięć no to jest dwa x. jedna dziewiąta razy dziewięć no to będzie jeden. A dwie trzecie x razy dziewięć, dziewięć przez trzy to jest trzy, trzy razy dwa to jest sześć, czyli mamy sześć xów. A osiem trzecich razy dziewięć, no to dziewięć przez trzy, bo dziewiątka z trójką się skróci, to jest trzy, trzy razy osiem to jest dwadzieścia cztery, czyli minus dwadzieścia cztery. Jak za szybko to zrobiłem, to możesz sobie najzwyczajniej a cofnąć, od, tempo wziąć mm, odpowiednią ilość razy mniejszą i posłuchać jeszcze raz, jak ja to tam e, przemnożyłem. Jakkolwiek przemnożyłem każdy wyraz po lewej i po prawej stronie przez tą dziewiątkę. No i tutaj już się pozbyliśmy ładnie ułamków. Co możemy zrobić? No, redukować wyrazy podobne. Co w tym celu zrobimy? A mm, wszystko jakby sobie przeniesiemy na jedną stronę. Specjalnie nie faworyzuję słowa przeniesiemy, ale powiedzmy, że, że użyję go tutaj. Dosłownie rzecz biorąc, odejmę sobie tutaj sześć xów stronami i dodam dwadzieścia cztery. I w ten sposób będę miał x kwadrat plus dwa x minus sześć x to mi da minus cztery x. I co jeszcze? Plus jeden plus dwadzieścia cztery to mi da plus dwadzieścia pięć.
O, i to jest ciągle większe od zera, znak większości mi się tu nie zmienia. No i tu już mam taką fajną postać, to jest taka postać typu, a, że mogę się tego trójmianu dopatrzeć kwadratowego, tak? Czyli mam na myśli, że ax kwadrat plus bx plus c. I to mi tutaj pozwala jakby powiedzieć wyraźnie, że a to jest jeden. Uwaga, a to nie jest x kwadrat, to jest to, co stoi przy x kwadrat, to jest liczba, która stoi przy x kwadrat. Powstaje pytanie, stoi tutaj coś? No, pierwsze wrażenie, no nic nie stoi, bo tam nic nie ma. Czyli co? Czyli stoi zero? No nie za bardzo, bo pomiędzy tą liczbą, którą tam sobie wyobrażam, a x kwadrat jest razy. Gdyby tam było zero, to byłoby zero razy x kwadrat, czyli zero, czyli w ogóle nie byłoby niczego, żadnego x kwadrat, czyli stoi jeden. To tak jak mam jedno jabłko. Jak mówię, że zjadłem jabłko, to znaczy, że zjadłem jedno jabłko, czyli jedynka jest najzwyczajniej pomijalna w zapisie, czyli jak nie ma niczego w zapisie, żadnej liczby przed literką, to znaczy, że tego czegoś jest jeden. B jest równe minus cztery, C jest równe dwadzieścia pięć. No i co? No i mógłbym sobie liczyć deltę, tak? No delta, chyba pierwszy raz padło to określenie. Tutaj przypomnijmy, że jest wzór na deltę, tak zwany wyróżnik trójmianu kwadratowego, czyli b kwadrat minus cztery a c. No i co dalej? No i możemy sobie liczyć tą deltę, ale po co mi ta delta? No po to, żeby rozwiązać nierówność, inaczej tutaj za bardzo a, nie mogę. To znaczy są sposoby mm, bez delty. Tutaj na upartego tak się przyglądam, ale nie widzę. Znaczy można byłoby tutaj próbować mm, ten wyraz minus cztery x jakoś przekształcać, mm, na przykład grupować wyrazy. A, a, natomiast myślę, że spróbujemy Myślę, że spróbujemy właśnie poprzez deltę. Będzie mi tutaj to nawet zręczniej. No i co? No to liczymy, tak? Czyli mamy sobie, tutaj się zastanawiam, czy się zmieszczę, mam nadzieję, że tak. A policzmy sobie tą deltę. Można najzwyczajniej tutaj a, mm, znak równości a, i zaczniemy podstawiać. Minus cztery do kwadratu to jest szesnaście. Minus cztery razy jeden razy dwadzieścia pięć. No i co to takiego będzie? No tutaj się kroi po prostu, że to będzie mniejsze niż zero. No bo najzwyczajniej, o, tutaj jeszcze sprawdzę, no a się równa jedynce, c się równa dwadzieścia pięć, tutaj to są wszystko wyrazy dodatnie. A jeszcze raz spojrzę tutaj sobie. No tutaj wszystko było na plusie. A, odjąłem sześć x, czyli dwa x minus sześć x to jest rzeczywiście minus cztery x. A x kwadrat był tylko po lewej stronie. Tutaj natomiast było jeden plus, było plus dwadzieścia cztery, no bo po prawej było minus dwadzieścia cztery, więc te dwadzieścia cztery do dwa, więc jest plus dwadzieścia pięć. Czyli na pewno a i c są dodatnie, czyli wynik mnożenia minus cztery a c jest ujemny, czyli to rzeczywiście będzie mniejsze od zera, tak? Czyli tutaj wręcz nawet nie interesuje mnie, ile to jest, to jest po prostu mniejsze od zera, no bo minus cztery razy dwadzieścia pięć to jest sto, tak? Czyli, czyli szesnaście minus sto to jest mniejsze od zera, no i co? I brak miejsc zerowych, taki jest jakby wniosek. Brak miejsc zerowych. No i co z tego? No nic, to nie jest jeszcze koniec, to nie przesądza o niczym zerowych.
To o niczym nie przesądza. Dobrze. Najzwyczajniej, tak jak powiedzieliśmy, potrzebujemy, zmierzamy do wykresu funkcji kwadratowej. Zauważamy, że nasze a jest mm, równe jedynce. A tutaj może to sobie zaznaczmy, a jest równe jedynce, czyli to jest większe od zera. No i co z tego? Chodzi o to, że wykresem funkcji kwadratowej jest parabola. Parabola może mieć ramiona skierowane ku górze lub ku dołowi. Jeśli a jest dodatnie, w tym przypadku jest, to mamy ramiona skierowane ku górze. Ku górze. Oczywiście przez U zamknięte. Dobrze, ku górze. I co? No i w takim razie, no i dodatkowo jeszcze a, jest brak miejsc zerowych, czyli ta nasza parabola w ogóle się nie przetnie z wykresem a, mm, osi x-ów. Tutaj może sobie jakby ten wykres sporządzimy w innym kolorze. W jakim kolorze? Niech będzie, niech będzie coś takiego. Czyli mamy tutaj ten nasz wykres. A tu sobie strzelimy wykres. A, i teraz tutaj oczywiście oś x-ów jest nad osią x-ów wykres. A w związku z tym, że wykres jest cały nad osią x-ów, zatem funkcja przyjmuje tylko i wyłącznie wartości dodatnie. Spójrzmy na to, że w tym momencie muszę zwrócić uwagę, że mnie interesuje sytuacja, kiedy lewa strona przyjmuje właśnie wartości większe od zera tylko i, i wyłącznie. No tutaj widać, że po prostu zawsze, czyli rozwiązanie jest bardzo proste, mianowicie, a, mianowicie, mianowicie mm, a, a x należy do rzeczywistych. Taka jest odpowiedź. R to znaczy zbiór liczb rzeczywistych. Rzeczywiste to znaczy, że każda dowolna liczba po prostu spełnia a, tą nierówność. I to jest koniec tego zadania.